Hej, cześć, witajcie, z tej strony GilathissNew, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Stranded Deep. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, jak widzicie w tej chwili nasza postać potrzebuje troszeczkę wody, bo niestety nie jest w stanie się napoić. Tutaj woda, co jest dziwne, spada podczas deszczu, a powinno na spokojnie sobie móc działać. Tutaj woda nam również się na chwilę obecną nie napełnia, nie mam zbytnio czym się napoić, więc naszym jedynym ratunkiem na chwilę obecną jest pójście i napicie się wody po prostu z morza. Na razie jest to puste wiadro, mam nadzieję, że za chwilę się napełni, bo nie pamiętam już szczerze mówiąc, jak się napełnia wiadro w tej grze, na pewno nie w ten sposób, więc pójdę na troszkę głębszą wodę i wypuszczę po prostu wiadro. W ten sposób powinniśmy móc sobie dostać wiadro pełne słonej wody, ale nie za bardzo to również chce działać. Dalej jest to empty bucket. O, jest. Mogę się napić i rzeczywiście trochę wody mi to daje. Ale będę troszeczkę chory. Więc no, lepsze to niż nic. Niestety nie zrobię z tym za bardzo w chwili obecnej. Dwie jednostki mogę się napić, dobra. O, ale moje zdrowie i poziom najedzenia no spada troszeczkę bardziej. Nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Tu widzę, że już się ponapełniało. To mnie najbardziej zastanawia, bo tu powinno się również napełniać dosyć szybko to wszystko. Niestety jednak ta woda nie chce się tak szybko napełniać. Tu widzicie, już jest wszystko na piątkę, nie ma problemu. Tam jednak działa to troszeczkę inaczej. To mogę sobie odłożyć, nie mam też niestety zapalniczki, żeby zapalić sobie ognisko i to powiedzmy naradza taki problem, że nie mam w jaki sposób napełnić paska wody, co jest bardzo problematyczne. Tu mam zepsute owocki. Zjeść mogę sobie chociażby te kokosy i nie wiem, czemu te kokosy wlatują w kosmos, ale niech sobie będzie. Je mogę zjeść, mogę to sobie zrobić bardzo łatwo, bo rozłupuję je na pół i sobie je wciągnę. O, w ten sposób. Jak widać jest to. Troszkę zdrowie nam się również po spaniu nocnym zregenerowało. Niestety jedzenie dalej ubolewamy. Nie ma co jeść. Będę musiał się przejść po wyspie, może znajdę jakieś krzaczki z jedzeniem. Będę musiał sobie też zapamiętać, gdzie jakie są. Jest fikus. Nie wiem, czy fikus daje jakiekolwiek owoce, szczerze wątpię. Tu jeszcze nic nie poodrastało. To jest moim największym na razie zmartwieniem. To picie, napojenie. Poziom napojenia jest po prostu poziomem zerowym. Co zresztą widać. Czy cokolwiek tu się zwiększyło? Nic. Nie zbiera się prawie nic tej wody.
Juki poodrastały, więc mógłbym porobić więcej sznurów na zapas. Ale potrzebuję jedzenia. Czy tu widziałem jakieś jedzenie, czy mi się to wydawało tylko? Wydawało mi się tylko. Szkoda, naprawdę szkoda, bo nie mam nawet chyba kokosów. A nie, tu jest jakiś kokos. Mogę sobie po niego wejść. O. Dobra, dzięki. Na dół. Wchodzimy po kokosy. Dajemy sobie radę z kokosami. Pyk, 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 obrany, otwarty i daj mi się napić teraz z siebie. Okej. Kolejny. Jakiś będzie potrzebny. Tu są dwa kokosy. To również sobie powinniśmy dać radę. Raz. Dwa. Okej, weźmiemy sobie je. Wypuścimy troszeczkę. Kiedyś tych kokosów miałem naprawdę ogrom, pamiętam. I nie było problemu z piciem czy z jedzeniem chociażby. Bo zawsze można było jakąś rybkę upiec. Niestety w chwili obecnej nie mam takiego łatwego dostępu, jakbym chciał. No. To są wszystkie kokosy. Troszeczkę poziom napojenia podniosłem, żeby nie patrzeć. Bo jeszcze trochę tutaj tych palm mam na wyspie. I myślę, że powinniśmy się w tym odcinku zająć troszeczkę uprawą właśnie, jeśli chodzi o nasze roślinki. Dalej powinniśmy się zająć troszeczkę naszym poziomem napojenia. Pozbieramy troszeczkę juki, więc troszeczkę takie bardziej wyspowe rzeczy, które byśmy potrzebowali. Tu sobie jeszcze jukę zbiorę. W końcu mogę. I potrzebuję zresztą jej później. Więc zbierzemy sobie te włókniaste liście. Nie jest to większym problemem. Przejdziemy się jeszcze po wyspie, żeby pozbierać mniej więcej wszystkie te wspaniałe kokosy. Czy tu jakiś jeszcze będzie? Tu jest jakiś, który sobie rośnie. Dziękuję. Łapką sobie machnął, złapał go. Nie ma problemu. Tu jakiś jeszcze jest też. Jeden, są nawet dwa. Są nawet dwa, więc jest bardzo fajnie. Wydaje mi się, że kiedyś tych kokosów było więcej. One całe szczęście się nie psują, bo jest to w sumie skorupa, a w środku jest płyn, więc działa to całkiem nieźle. Dalej, w to miejsce. W to miejsce na spokojnie możemy sobie pójść. Możemy sobie zebrać takiego kokosa, takiego kokosa, żeby nie martwić się po prostu potem o ewentualny poziom napojenia na chwilę obecną, na dół. Teraz tu jeszcze kolejny kokos, czy kolejne dwa? Tu jest chyba tylko jeden. Wysokie drzewo, ale jednak tylko jeden. Dziękuję. I tu jeszcze jest to drzewo, na którym ewentualnie może być. Tak, jest tam, bo już widzę w tej chwili. I będę musiał jeszcze trochę juki. O, jednak muszę się ciut wspiąć, żeby móc go zebrać. Dziękuję.
I trochę juki jeszcze było po drugiej stronie. Tu jeszcze jest kokos. Są nawet dwa. Niziutkie drzewko, ale są dwa kokosy. Na tym drzewku też jest jeszcze kokos, więc sobie go też wezmę. Nie wiem, czy one będą odrastać i czy rzeczywiście warto będzie mi ścinać te wszystkie drzewa. Jednak zobaczymy to z czasem. Teraz tak, na pewno te kokosy do jedzenia mogę rzucić tu. I tu są kokosy do picia, które mogę w tej chwili rzucić tu, bo nie mam żadnego innego miejsca. Widzę, że postanawiają niektóre lekko latać. O, są dwie jednostki napojenia, to bardzo fajnie. Będę mógł się napić. Tu jest jeszcze jakiś kokos, który wyleciał sobie w kosmos. Więc tak, w tym odcinku dalej farmy. Weźmiemy sobie troszeczkę surowców, które posiadamy, czyli chociażby deski, które udało nam się zebrać, żeby stworzyć sobie troszeczkę właśnie, nie tutaj, a gdzie to będzie? Tu będzie. Plots, o. Możemy trochę więcej drewnianych stworzyć, już nie pamiętam, które gdzie sadziłem, ale to nie gra dla nas większej różnicy. Będziemy sobie to robić w ten sposób, że będziemy sobie tutaj dalej to stawiać. Jakoś tak. Ok. Mam nadzieję, że tą zepsutą mogę jeszcze tutaj sobie wykorzystać do tego. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. Okej. Śmiało, śmiało się sadzi. Mogłem też sobie, widzę, zobaczyć, co posadziłem gdzie, ale to nie gra też dla mnie większej roli. Nie tak, muszę wziąć sobie to. I teraz. Z desek. O. Metalowe ewentualnie postawię tu, ale w ten sposób chcę jakoś też domek wybudować tutaj, żeby nie było problemu, ale zanim wybudujemy domek, to też potrzebujemy troszeczkę więcej miejsca. No i jeszcze ta kura, która nam została, proszę bardzo, ty się tu sadź. Troszeczkę tak widzę, schodzę na bok z tym wszystkim. No ale co zrobić? Tu jeszcze nam nie porosło to wszystko. Tu się woda powoli robi. Na razie wychodzimy sobie całkiem fajnie, nie powiem. Na razie idzie całkiem nieźle. Pójdę pościnać sobie jukę wszędzie jeszcze. Kokosa też mamy, więc jedzenie też jest jakoś tam zapewnione. Maczeta. Tutaj mam po tej stronie chyba 3 juki, tej stronie wyspy. Okej, i tu jeszcze dwa włókniaste listki. Tu jest juka i chyba kolejnej już nie ma na tej stronie wyspy. Chyba ostatnia, czwarta jest na drugiej stronie wyspy. Takie mam wrażenie. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu gdzieś chyba jeszcze powinien być szósty. Tylko nie widzę szóstego. A tu jest. Okej. Wszystko jest załatwione. Tu mamy drewno, które ścinałem, więc możemy je zanieść do bazy.
Tu już nie ma więcej właśnie, widzę, właśnie krzaczków z juką, więc to sobie zaniosę. Drewno będzie można zaraz pociąć, przerobić. Tam widzę też w ogóle, że jakiś kawałek metalu postanowił polecieć sobie, kawałek blachy. Tu. Teraz. Tworzenie lin. Tworzenie lin w tym miejscu jest. I możemy sobie liny skraftować tak. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery i dwa krzaczki położyć obok. To nie jest problemem. No i chciałbym na pewno jeszcze skraftować sobie jedną rzecz związaną z wodą, czyli chciałbym sobie zbudować water distiller, do którego potrzebujemy fire spit. Fire spit, który musimy wybudować sobie zaraz obok tego. A nie, to z tego miał być fire spit. Tylko tak, do fire spit, to tutaj fire, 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 campfire spit. Potrzebujemy trzech patyków. Dobrze, nie jest to problemem. Możemy sobie patyki załatwić zaraz. Skoro mam siekierę, to mogę sobie nawet siekierą pociąć. Patyki to nie problem, z jednego takiego kawałka właśnie dostaniemy 4 i na spokojnie będzie można to zbudować. Dziękuję. Raz, dwa, trzy, cztery. I w ten sposób będę musiał wszystkie przerabiać niestety. Teraz tak, campfire spit, build. Byk. I teraz potrzebujemy zbudować water distiller. Potrzebujemy jednego tarpu, pięciu lashingów, dobra. Jednego tarpu, pięciu lashingów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jednego tarpu, którego właśnie mam. Potrzebujemy fire spit i jeszcze czterech patyków. Dobra. Bardzo fajnie. To sobie po prostu to odetniemy. Największym problemem jest to, że jak w tym momencie tłukę, to już nie dostanę patyków z tego, tylko najpierw rozłupuję te dwie części ze sobą, to zresztą zobaczycie zaraz. No i proszę bardzo, i dopiero teraz zdobywam tak jakby patyki potrzebne do budowy. Nie jest to przyjemna robota, bo jest bardzo żmudna robota. No ale co zrobić teraz? Pyk, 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 pyk. No i okej, powinno działać. Water distiller, crafting, mam 5 patyków? A mam 5 patyków, a no tak, więc potrzebuję jeszcze. Skąd on mi policzył? A, bo on mi policzył te 4, które mam w ekwipunku, rozumiem. To dlatego. 4, które miałem, 3, które miałem w ekwipunku, w sumie 4, które miałem w ekwipunku, 3, które zużyłem i zostawiło mi resztę, tak. Więc potrzebujemy więcej patyków, ale to też nie problem, bo idealnie sobie wykorzystamy to. I w ten sposób mamy water distiller, który możemy postawić sobie tutaj. Wiadro tu chyba się montuje. Dobra.
I w tym momencie tu i tu nie jestem pewien, czy tu się drugie wiadro montuje. Bęk. I tu się chyba montuje drugie wiadro. Tak jest. Czyli, nie wiem, on tu destyluje tą wodę, water distiller, water bucket C. Zakładam, że tak to sobie działa, że on destyluje tą wodę do tego wiadra. Czyli jest empty bucket. A jeszcze sobie przeczytam opis. A basic fresh water distiller. Tak jakby podstawowy destylator świeżej wody. Może być wykorzystywany do podgrzania solonej wody z jakiegoś pojemnika albo z morza, albo zbierać wodę z innego pojemnika. Czyli w momencie, kiedy tu wrzuciłem sobie water bucket, teraz chciałbym go opróżnić troszeczkę. O, jest empty bucket. I teraz wrzucę go tu. To teraz jak zbiera tą wodę, to powinno ją przerzucić tu, czyli to naraz, czyli to jest takie, powiedzmy, ulepszone to. Tu tylko zbiera wodę, a tu mogę tą wodę nie dość, że zbierać, to jeszcze mogę tą wodę sobie tu naraz przygotowywać, czy pewnie też upiec coś innego. To z czasem pewnie przyjdzie. Na razie nasze uprawy powolutku się jakoś tam mają, więc to nie jest większym problemem. Jak poziom naszego najedzenia i napojenia? Nie za bardzo cokolwiek tu widzę. Picia potrzebujemy troszkę. Pytanie, czy ja mogę podnieść sobie to wiadro? Nie za bardzo jestem w stanie. Więc na razie będziemy się zajmować piciem z kokosów. Napijemy się z 3 kokosów, myślę, żeby było jakieś jedzenie. Potem sobie jedno wiadro po prostu weźmiemy do picia z tego wszystkiego. Dlatego, że myślę, że ta woda będzie się cały czas uzupełniała, a jednak kokosy nie będą się uzupełniały i przydałoby się po prostu pić z tego śmiało. Nie mamy też żadnej butelki, więc nie możemy sobie napełniać żadnych innych zbiorniczków, tylko ewentualnie do wiadra, który widzę ma 5 jednostek, ale nie mogę sobie też zobaczyć, ile tych jednostek jest tak jakby naraz. Tu jest empty bucket, więc mogę sobie go podnieść, mogę sobie tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szóstego chyba, właśnie szóstego już nie podniosę. I mogę sobie tutaj to powiesić i tu jest, czemu jest empty bucket? O, mogę się napić, właśnie. I jeszcze jedno, wezmę sobie jeszcze stąd. Są 4 jednostki, nie będę tego totalnie pamiętał, ale mogę sobie to zawiesić, tu będę wiedział, że mam wodę do picia, a to wszystko będzie sobie na spokojnie zbierało. Chyba że zrobię to jeszcze inaczej i wezmę sobie To wiadro odłożę sobie, wezmę sobie to i powieszę tu. I będę wiedział, że tu są 4. I tu będzie zawsze napełnione. No, myślę, że tak też to może sobie działać. Wezmę sobie tak, wezmę sobie tu. No i tyle. Tak to sobie ogarnęliśmy. Poziom napojenia jest prawie pełny, więc mogę zrobić sobie zawsze tak. Napić się, odwiesić i nie ma problemu i mam full. Mogę jeszcze sobie jakieś jedzenie ogarnąć ewentualnie. Czyli jakiś kokosik ewentualny. O. No i tyle. Niestety też niewiele widać w tym momencie. Będziemy musieli sobie liny poodkładać. Raz, dwa, trzy. Dobra, niech będzie. Jest godzina, która? 18:19. Nie wiem, czy dam radę pójść już spać. Zapewne obudzę się dopiero gdzieś o 3:00 w nocy i będziemy musieli sobie doczekać do rana. O. Dokładnie, trzecia coś. Nie wiem, czy nasza postać może spać tylko te 9 godzin, czy w sumie 10 godzin, ale zobaczymy z czasem, jak to pójdzie. To powolutku sobie rośnie. Ja mógłbym sobie wziąć latarkę. O, troszeczkę się wody już napełniło, to po jednym. Tutaj nic się jeszcze nie napełniło. Z tego, co sobie sprawdzałem też, to możemy sobie robić, zabijać te dziki. I możemy sobie też zabijać te właśnie nietoperze, więc kolejną rzeczą, jaką chciałbym zrobić w ramach jedzenia, to jest właśnie łuk, który jest mi potrzebny i strzały to jest stone tool. Dobrze, więc póki są jeszcze te nietoperze, to moglibyśmy sobie ogarnąć na szybkości ten łuk, więc craft pick up i moglibyśmy sobie zrobić kilka strzałów. Potrzebujemy stone tool. Stone tool, myślę, że zrobimy sobie na razie 3 strzały, bo stone tool kosztuje aż 2 kamienie. Stone tool, stone tool i stone tool. Myślę, że powinno się to robić z jednego kamienia. I strzały, patyk, no idealnie będziemy mieli. I patyk, dobra. Raz, dwa, trzy. Mamy łuk. Nie wiem totalnie, jak się z niego strzela, ale co tam. Chodźmy zobaczyć, czy rzeczywiście te nietoperze tutaj będą. Czy już sobie gdzieś poleciały. Tam widzę, latają. Widzę, że latają na drugiej stronie wyspy. Oj, mogę odzyskać? Mogę odzyskać, dobra. Czyli leci natychmiastowo. Nie wiem co prawda, czy te nietoperze będą w stanie, czy ja będę w stanie je zabić. Zobaczymy. Fajnie byłoby jakiegoś ustrzelić. Nie wiem co prawda, czy mogę i czy mogę go w ogóle upiec, czy cokolwiek z nim zrobić. Zobaczymy. Ja nie wiem też, czy one nie boją się światła, więc postaram się zrobić to w ten sposób. Nie powinny raczej ode mnie uciekać. Huh. A jednak uciekają. Wow, no.
A! Było blisko jednego. Nie wiem, czy one w ogóle... O! Bęk! Chyba mamy dwa. Bęk! Upolowane. Mamy upolowane dwa nietoperze, czyli lądują. Okej, czyli wystarczyło po prostu poczekać. O! Jest jeszcze kwakwa, którą sobie zjem od razu, bo w końcu mogę. Bat! Wow! Polowanie udane. Udało się. Upolowaliśmy sobie. Wow, jestem zadowolony. <laughs> Jestem zadowolony, że udało się coś takiego ogarnąć. Bardzo fajnie. I w ogóle chyba nietoperze już sobie poleciały stąd, takie też mam wrażenie. Bo one tu się zawiesiły na drzewach i to było bardzo fajne właśnie. Niestety więcej nie jestem w stanie przez to ustrzelić. Co no jest no jakąś tam szkodą, ale nie przeszkadza mi to. Udało mi się zabić dwa nietoperze, mamy jedzenie, chyba jedzenie. Zobaczymy, czy w ogóle mogę je upiec, bo nie wiem, czy coś takiego jest możliwe. Nie mam też na razie żadnego ognia, żebym mógł coś podpalić, więc też domyślam się, że może być problem z tym jakikolwiek. Postarajmy się jeszcze zdobyć trochę juki. Ja wiem, że wy niewiele w tym momencie widzicie, ale to nie jest aż tak ważne, bo ja biorę po chwili sobie, o, latarkę i sobie zbieram to wszystko z latarką, bo sam i tak niewiele widzę. To, to, to i nie wiem, gdzie jest ostatni, szczerze. Tu jest. Okej. Teraz tak, tu jeszcze był na pewno jeden krzak taki z fiber. A, kokos. Myślałem, że coś innego. Wow! Mamy łuk, mamy strzały, mamy złapane nietoperze. Naprawdę fajnie będzie, jak będę mógł je sobie upiec. Bo zakładam, że tego dzika też mogę upolować, zresztą troszkę o tym sprawdzałem się, starałem się zdobyć informacji. Okazuje się, że coś tam podobno wypada, ale nie można nic z tym zrobić i to jest największy problem. Ale nie słyszałem o nietoperzach, bo szukałem wątku o dziku. A wow! Ciekaw jestem, czy coś jeszcze mnie zaskoczy. Ciekawe, czy w ogóle mogę jakąś mewę upolować. To jest jeszcze mnie zastanawiająca dla mnie kwestia. Zaraz spróbujemy sobie zrobić coś takiego. Czy w ogóle jest to wykonalne, czy jest to awykonalne. Bo nie wiem, czy one lądują. Znaczy lądować, widzę, że na pewno już ląduje jedna. Ale czy będę w stanie ją zestrzelić stąd? O, już ucieka. Już ucieka. Tam kolejna ucieka. Ha. Uciekają do swoich kolegów, trudno, ale fajnie wygląda nawet ten łuk, muszę przyznać. Że nawet fajnie łuk im wyszedł. Zobaczmy, czy mogę to sobie na ognisko gdzieś postawić.
Na przykład tutaj jednego takiego nietoperza. Mamy dwa. O, wygląda śmiesznie. Rzuca się je trochę jak takie szmatki. No ale co zrobić? Są i nietoperze, są upolowane, więc udało się je załatwić. Będzie jedzenie, mam nadzieję. Na razie nie mogę nic z nim zrobić. To jest mój największy problem, więc zostawię was w składziku na jedzenie, który znajduje się, powiedzmy sobie, że w tym miejscu. Zostaniecie tutaj i tyle. Będę liczył na to, że... Uuu, krzaczki dorosły. Krzaczki zrobiły się większe. Te chyba nie, ale te się zrobiły większe na pewno. Więc może coś ciekawego jeszcze będzie. Poziom napojenia. Weźmiemy sobie wiaderko kulturalnie. Raz, dwa, trzy. Zbierzemy sobie wodę stąd. I odłożymy sobie wiaderko z powrotem. Poziom głodu wszystkiego jest całkiem fajny, więc na pewno to udało się zrealizować. To jest naprawdę ciekawe. Dalej, jeśli chodzi o narzędzia, które odkładam sobie tu. Tu jest łuk, który wygląda naprawdę przyzwoicie. Są strzały, gdzie jedną zmarnowałem, bo nie wiedziałem, jak działa jeszcze mechanika ich. No i mamy troszeczkę fiberu, przez co możemy zrobić sobie troszeczkę więcej lashingów. Jeszcze dwa. Proszę bardzo, w ten sposób. I tu również zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. W kolejnym myślę, że postaramy się stworzyć Spearguna, który będzie, mam nadzieję, jakoś fajnie sobie działał. Spróbuję polować coś większego. Myślę, że spróbuję jakiegoś Stefana sobie zapolować. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to polecam trzeci odcinek ze Stranded Deep nadrobić sobie. Spróbujemy sobie jakiegoś Stefana i Zenona sobie upolować. Póki co to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!